Myślałam, że lawendowa dobrze pachnie, ale to pachnie tak pysznymi cytrusami, takimi pomarańczami soczystymi, takimi pełnymi soku. Mm. Mam ochotę to polizać. Uuu, ale ona jest nasączona. Wow, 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 wow. Dzień dobry moi drodzy, przychodzę do Was tutaj z małym ogłoszeniem z przyszłości. Tak naprawdę z bardzo gorącej przyszłości, bo mamy dzisiaj trzydzieści dwa stopnie. Co dwa zdania muszę się napić. Przychodzę Wam powiedzieć o super akcji, która trwa od dzisiaj do następnego poniedziałku. Nie wiem, czy wiecie, pewnie większość z Was nie. Kiedyś wypuściłam swojego e-booka. Kiedyś moja nazwa na Instagramie to był Foodbook, a e-book nazywał się Wegański Foodbook. Jest tam dwadzieścia wegańskich przepisów na bardzo dobre rzeczy, na przykład pizzę na spodzie z tofu, przepyszny mus z ciecierzycy czekoladowy, albo proteinowe bułeczki z tofu, albo takie przepyszne podpłomyki z wegańskim pesto. Mm, mówię Wam, same pyszności. Tego e-booka nie można nigdzie kupić. A mówię Wam o tym dlatego, że od dzisiaj, od dziesiątej rano do następnego poniedziałku trwa super akcja, gdzie możecie kupić tego e-booka. Tak naprawdę nie tylko tego e-booka, ponad sześćdziesiąt najróżniejszych e-booków w paczce Wege Bundle. Jeżeli zdecydujecie się na zakup takiego e-booka, zapłacicie tylko sto osiemdziesiąt dziewięć złotych zamiast ponad czterech tysięcy. Macie tam ponad sześćdziesiąt e-booków, które zawierają przepisy, jadłospisy, macie tam też e-booki treningowe z poradami, poradniki na temat dbania o roślinność, macie tam plany treningowe, jadłospisy na różne dolegliwości, mnóstwo przepisów, są przepisy na obiady do dwudziestu minut, na dania z airfryera. Jest tam też mój e-book, którego nie możecie nigdzie indziej kupić teraz, więc wydaje mi się, że jeśli chcielibyście go dorwać, a uważam, że warto, to jest to świetna okazja. W każdym razie płacicie sto osiemdziesiąt dziewięć złotych za sześćdziesiąt e-booków ponad. Wychodzi około mniej więcej trzy złote za e-booka. Nigdzie nie kupicie takiego, takiego e-booka. Odsyłam Was do opisu, gdzie znajdziecie pełną listę wszystkich dostępnych e-booków i możecie tam zakupić całą paczkę za niecałe dwie stówki. Jeżeli zakupicie tę paczkę z mojego linku, to ja dostanę za to wynagrodzenie. Przejrzyjcie sobie tę listę, bo moim zdaniem są tam świetne e-booki. Ja wszystkie dostałam, przejrzałam i będę z kilku zdecydowanie korzystać. Są tam jadłospisy, gdzie macie wyliczoną kalorykę. E, są tam bardzo fajne, fajne e-booki, na przykład na wegańskie słodkości albo na wegetariańskie dania. Ta paczka zawiera naprawdę bardzo, bardzo różne e-booki. Myślę, że też rzucę okiem na te treningowe, żeby wspierać moją redukcję, która idzie mi dosyć opornie. Dlate-, dlatego plany treningowe i jadłospisy zdecydowanie mi się przydadzą. E, w każdym razie wskakujcie do opisu, macie tam stronkę, gdzie znajdziecie dużo więcej szczegółów, dużo e, rozpisek, jakie tam macie e-booki, jakie tam macie Pliki do pobrania i mój link, z którego możecie zakupić taką paczkę. Ja mam nadzieję, że Wam się spodoba i że zachęciłam Was do obczajenia sobie tej paczki, bo moim zdaniem jest to genialnie opłacająca się inwestycja. Płacicie niecałe dwieście złotych, macie ponad sześćdziesiąt e-booków, z których możecie wyczarować pyszne dania, zrobić zdrową dietę, zrobić dobry trening i mnóstwo, mnóstwo innych fajnych rzeczy. Zaglądajcie do opisu, a ja już nie przedłużając zapraszam Was do dalszej części filmu, bo po to tutaj przyszliście. Dzień dobry moi drodzy, w nowym odcinku witam się z Wami już po porannej pielęgnacji i kawce, znaczy dopiero mam kawkę. Mam sobie moją nową piżamkę, tylko wstałam, to się przebrałam, ale najpierw musiałam ją wyprasować. Była tak wymięta i w ogóle serio. Na co dzień ja praktycznie nie prasuję ubrań, może jedną, dwie rzeczy czasami jak chcę ubrać, jak są naprawdę wymięte, ale tak to jestem jednak, podoba mi się ten trend, że teraz praktycznie się nie prasuje ubrań, bo bardzo dużo ludzi chodzi po prostu, wiecie, niewyprasowanych. Przecież prasowanie nie jest eko, więc nie prasujemy. I, I ta piżama, kurczę, była tak wymięta, więc stwierdziłam, że ją wyprasuję. Chcę pięknie tutaj mieć piżamkę, czuć się uroczo. Oj, zmywarka wydaje bardzo dziwne dźwięki. Właśnie nastawiałam jeszcze rano zmywarkę, poskładałam pranie. Pierwszy łyk kawy. Mm, cudo. Dzisiaj sobie coś dobrego pojemy. Nie mam jakichś żadnych ekscytujących planów. Muszę trochę rzeczy w domu ogarnąć i po prostu dobrze zjeść, bo mamy weekend, więc trzeba z tego korzystać. W tygodniu nie chce mi się gotować jakichś takich, wiecie, fajnych dań. Zrobimy sobie dzisiaj lody proteinowe z jagód i białej czekolady. Takie będą pyszne. A proteinowe dlatego, że będą na twarogu, to nie jakieś tam białka czy coś, więc spokojnie. A dodatkowo zrobimy sobie na pewno, poza... Wymyśliłam dwa przepisy, które trzy zrobimy, albo może to, kurczę, wiecie co, bo nie wiem, co zrobić dzisiaj, a co <laughs> zrobić jutro. Ale chcę zrobić, um, ostatnio Wam pokazywałam takie małe bułki do burgerów i chcę zrobić taką degustację burgerów, ale niestety w Kauflandzie nie było mojego ukochanego burgera z Garden Gourmet. No i nie wzięłam żadnego takiego ala mięsnego ze względu na to, że wiecie co, jak się spróbuje naprawdę dobrego wege burgera, to potem te wszystkie kotlety takie, które są takie strasznie warzywne, mocno warzywne, dobrej kalorii czy czegoś takiego, po prostu nie wchodzą. Nie mają tej struktury, nie mają tej konsystencji, nie mają tego smaku. Beyond Meat, Garden Gourmet, dobry jest też z Plantwaya i Heura, chociaż Heura, Heura mam wrażenie, że się zepsuła, była lepsza, albo mi się po prostu zmienił smak. W każdym razie no nie kupiłam, więc będziemy mieć boczniaki, e, halloumi, kotlety sojowe i pewnie tofu. Jeszcze zobaczę tak naprawdę. Kurczę, strasznie szkoda. Może zobaczę, czy nie mogę tego zamówić jakiegoś dobrego burgera, na przykład z Wolta, z Auchan. Zobaczę, bo dzisiaj mi się nie chce nigdzie wychodzić, więc jeszcze zobaczę, jeszcze zobaczymy. Na razie nie wiem, co zrobić na śniadanie oczywiście. Na śniadanie zrobiłam kolejną sałatkę, bo ostatnio jem mnóstwo sałatek, bo cały czas tworzę serię sałatkową. Zostało mi jeszcze dosłownie kilka przepisów do nagrania, więc robię to, ciśniemy to, wstawiamy te sałatki. Już niedługo będzie na kanale filmik z sałatkami, albo pierwsza część już jest i dopiero druga będzie niedługo, więc obserwujcie, obserwujcie, bo bardzo dobre sałatki tutaj będą. Mamy sałatkę, nagrałam też przepis na Instagrama, leciałam na dwa telefony. Ostatnio pożyczam sobie od domu telefon i nagrywam trochę na, znaczy na moim nagrywam pionowo, na domu poziomo, teraz wracamy na mój. I słuchajcie, ta sałatka, już widzieliście przepis na nią, to jest banał i w ogóle powiem Wam, że uwielbiam ją, bo to jest taki totalny super przepis na to, żeby po pierwsze zjeść dużo warzyw, po drugie mocno wyczyścić lodówkę. Wystarczy, że do tych wszystkich warzyw, jakie macie w lodówce, ogórki, pomidory, rzodkiewka, papryka, co tam lubicie jeść na surowo, dodacie fasolę, czerwona najlepiej tutaj pasuje, i do tego trochę sera fety, odrobina oleju, sól, pieprz i dużo czosnku. Do tego bagietka czosnkowa to już w ogóle wchodzi jak złoto. Mm, podgrzałam ją w piekarniku, w airfryerze. Mhm. I macie super miskę z dużą ilością warzyw i to jest mega pyszne. Przez ten ser to tak dobrze wchodzi. A jak nie jecie nabiału, to nic nie szkodzi. Polecam Wam bardzo ser sałatkowy z nerkowców od Wege Sióstr. On jest bardzo smaczny. Ja kiedyś testowałam taki ser typu feta od Violife'a. A jak dobrze wiecie albo nie, ja bardzo nie lubię nabiału od Violife'a, bardzo lubię ich wędliny, szczególnie indyka, ale bardzo nie lubię ich nabiału. Jest okropny, po prostu taki ma, nie, taki ma posmak, musiałabym tonę, toną rzeczy go zakopać, żeby nawet chociaż go przełknąć. A ten od Wege Sióstr jest bardzo pyszny. Jeszcze jest dobry z serio i on jest z napoju grochu, ale ten od Wege Sióstr jest łatwo dostępny. Dostaniecie go w Carrefourze, w Auchan, nie wiem gdzie jeszcze, ale polecam. Jeżeli właśnie nie jecie nabiału, to może się tutaj fajnie sprawdzić do tej sałatki. I sobie zjecie fajną sałatkę, dużą ilość warzyw. Wszystko tutaj dajecie, co macie w lodówce, a jak jesteście świeżo po zakupach, to po prostu swoje ulubione warzywa. Rzodkiewka, super pasuje, trochę koperku, super pomysł. Naprawdę, możecie tutaj wsadzić co chcecie i wychodzi pycha sałatka, do tego jakiś, jakiś schrupczony chleb. Mm, uwielbiam.
Będę zaraz robić lody jagodowe, ale przebrałam się już w drugi domowy strój, biustonosz sportowy i spodenki z H M U. Ostatnio Wam pokazywałam, że kupiłam sobie. I w ogóle przebrałam się już teraz, bo będę robić te lody jagodowe i tak sobie pomyślałam, jak coś z tych jagód mi pryśnie na tę moją nową piżamę, to chyba po prostu oszaleję. W ogóle muszę tutaj metkę uciąć, bo wystaje okropnie. Ale zaraz w... zrobię te lody, nagram przepis i skakuję na bieżnię na minimum godzinkę. Myślę, że dłużej, bo teraz jakoś tak zdarza mi się prawie dwie godziny nawet chodzić na tej bieżni, więc fajnie. Także zabierzmy się za lody. Lody będą zrobione z jagód, słodzika i skyra. Pomyliłam się, mówiłam, że twaróg, ale to będzie skyr. A do tego będzie też biała czekolada, bo biała czekolada cudownie pasuje do jagód. Uwielbiam jod- lody jagodowe w polewie z białej czekolady. Ale my zrobimy to w ten sposób, że zetrę tę czekoladę na tarce trochę i później dodam już do zblendowanej masy. I to będą takie, wiecie, takie wiórki białej czekolady. Myślę, że to będzie mega dobre. Użyję takiego jednego paska, to on ma około piętnaście szesnaście gramów.
Przygotuję sobie teraz pozostałe składniki. Weźmiemy takiego skyra dużego i generalnie możecie też wziąć takiego wegańskiego z Alpro. Waniliowy by tutaj siadł tak dobrze. dwieście gramów skyra weźmiemy. Do tego koniecznie słodzik. Około dwudziestu pięciu gramów. Już się bałam, że nie mam więcej słodzika, ale jest. Damy trzydzieści gramów, ale to w zależności jak słodkie lubicie. I jeszcze jagody. Właśnie zobaczyłam w zamrażarce, w ogóle zapomniałam o tym, że mam mrożone maliny, więc jak wyjdą te lody takie naprawdę dobre, zrobimy z białą czekoladą malinowe, bo to też cudnie będzie pasować. Jagód daję sto gramów. I idziemy to teraz poblendować, po, pomieszać i będziemy później mrozić. Czego z jagód nie robię, to zawsze trzeba tam dodać dużo cytryny, bo uwielbiam połączenie jagód i cytryny. I tak wyglądają lody, w sensie jeszcze nie lody, jeszcze nie zamrożone. Sypałam trochę białą czekoladą, dodałam dużo soku z cytryny i lecimy do zamrażarki z tym.
Nie jestem w stanie zamówić tego burgera, więc stwierdziłam, że tę degustację burgerów w małych bułkach zrobię w jakiś inny dzień, jak dorwę po prostu. Uda mi się dorwać jakiegoś fajnego kotleta do burgerów.
W tej sytuacji zrobię sobie taki klasyczny makaron pomidorowy, bo mam resztkę wege kurczaka z serem, z satą, z makaronem, będzie pysznie. Passata, sól, pieprz, kurczak, gotuje się makaron, potem dodamy trochę sera i to wszystko. Wrzuciłam makaron, dodałam mozzarellę lekką i teraz czekamy, aż ser się trochę rozpuści i jemy. I to jest, kurde, ten, ten wege kurczak tak pasuje do takiego makaronu.
Mm.
I gotowe. Nie chowam na razie bieżni, bo może jeszcze pochodzę. Teraz usiądę sobie tam na kanapie i zjem i poczytam książkę.
Skończyłam montować podczas chodzenia dwa filmy, bo miałam je tak prawie na wykończeniu i teraz już się wgrywają. A ja sobie teraz zjem przepyszny obiadek. W ogóle czekam na jedną książkę i miała być na Legimi. I chyba jest, ale mm, także trzeba kupić e-booka. I e-book kosztuje pięćdziesiąt złotych. Jak można tyle płacić za e-booka? Naprawdę, to jest porażka. Strasznie dużo, strasznie dużo. A książkę na Allegro papierową mogę kupić za trzydzieści dwa złote. Więc chyba ją zamówię, skoro jej nie ma na Legimi, bo to jest druga część dylogii, na którą strasznie, strasznie czekałam już od długiego czasu. Bardzo, bardzo wiedzieć, jak to się skończy, jak się potoczą los tych bohaterów. Nie wiem, czy chce mi się czekać, czy jest w ogóle szansa na to, że skoro ta książka pojawiła się na Legimi do kupienia, to czy wejdzie w abonament. Chyba zamówię papier, bo muszę to przeczytać. Ten kurczak z Plantwaya, on się nadaje do wszystkiego. Nie wyobrażam sobie dania, w którym on by się nie sprawdził. On ma taką konsystencję, on ma taki pyszny smak.
Makro można dorwać wielką paczkę tego kurczaka, przynajmniej kiedyś można było, a ja wyrabiam sobie tę kartę makro od ponad roku. Jeszcze, <laughs> jeszcze tego nie zrobiłam, ale też nie mamy miejsca w zamrażarce, żebym kupiła półtora kilogramowe opakowanie kurczaka, ale muszę to w końcu zrobić, bo on wtedy tam mega dobrze, korzystnie, cenowo wychodzi. To było chyba siedemdziesiąt złotych za półtora kilograma kurczaka. Wiadomo, jak, jak porównać to ze zwykłym kurczakiem, to to jest mega dużo kasy. Ale jak, to, jak przeliczamy to na gotowce, na na przykład w małym opakowaniu, to to wychodzi mega korzystnie i strasznie chcę to kupić, ale nie mogę się zebrać. Po pierwsze wyjeść zamrażarkę, po drugie ogarnąć te karty do makro. Teraz biorę się za zrobienie sobie jakiegoś takiego treningu z YouTube'a, jakiegoś takiego dla początkujących, bo chcę po prostu wprowadzić więcej ruchu do swojego życia i eksperymentować z tym. Zaczniemy sobie po prostu wprowadzać takie rzeczy. Lubię jeździć na rowerze, chodzę na bieżni, spacery są fajne, ale trzeba też więcej tych rzeczy wprowadzić, więc włączymy sobie, moja koleżanka Magda poleciła mi Agatę Zając, więc włączymy sobie trening odchudzający dla początkujących.
Cześć, przygotowałam dla Was nowy trening.
Mamy lody, dodałam trochę borówek, zaraz sobie jeszcze więcej dołożę, posypałam troszkę jeszcze czekoladą białą i są przepyszne. Mm. Są idealnie kwaśne przez dodatek soku z cytryny, no i jagód oczywiście. Przepyszne. Słodko-kwaśne, pysznie jagodowe. Już się rozpuściły, bo nagrywałam, ale przepyszne są. Mm. Takie proste, kilka składników, zblendować i gotowe. To nie jest taka konsystencja lodów jak z lodziarni. To, to są domowe lody. W ogóle bez, bez jakichś tam ubijania czy coś, ale są pyszne. Mega dobry deser na lato.
Naszła mnie dzisiaj ochota na słoną kolację i zdarza się to rzadziej niż niedziela handlowa w Polsce, więc trzeba to wykorzystać. Zawsze chciałam spróbować takiego pieczonego naleśnika w patelni, w piekarniku. Wiecie, takiego, który ma boki tak do góry podniesione. Nie wiem, czy wiecie, o co chodzi. Raczej tak. No i stwierdziłam, że zróbmy to dzisiaj, spróbujmy tę kolację. Będę robić to z przepisu Magdy na zdrowie. Możliwe, że ją kojarzycie z Instagrama. Wrzucę Wam tutaj przepis, wrzucę Wam linka do niego. Wszystko tam jest wyjaśnione i mam nadzieję, że nam to wyjdzie. Już mi się mleko podgrzewa. Zaraz ogarniamy wszystkie składniki i mam nadzieję, że będzie pyszne. Patelnia się nagrzewa, bo trzeba ją nagrzać najpierw i nie mogę się doczekać. Jak mi to nie wyjdzie, to cholera jasna, bo ja jestem kiepska w pieczeniu rzeczy z przepisów, ale sama nie wiem, jak to zrobić. Więc mam nadzieję, że będzie dobrze. Trzymajcie kciuki.
Ja kochacie naleśniki, ale tak jak ja nie macie psychy stać nad płytą indukcyjną i ich smażyć, to ten przepis jest dla Was.
Patelnia jest mega gorąca, więc szybko rozpuszczamy. Wlewamy masę. To od razu do piekarnika na, tak jak mówiła Magda, osiemnaście dwadzieścia minut. Rączkę oczywiście zdejmujemy. Słuchajcie, <laughs> pokażę Wam, co z tego wyszło. O, trochę mi się przyfajczyło, jest mocno spieczone, ale mam nadzieję, że dobre. W szoku jestem, że z tak małej ilości składników wyrosło coś tak gigantycznego. Pachnie dobrze, tylko troszkę się przypaliło. Trochę skyra. W ogóle kurde, mega dużo tego żarcia wyszło. To jest więc dobry przepis. Tylko chyba krócej podtrzymać. Fajczył się trochę. A trzymałam osiemnaście minut, a nie dwadzieścia. Nawet wyjęłam, bym powiedziała, tak siedemnaście było. Do tego mrożone maliny. One pod wpływem tego ciepłego naleśnika troszkę się rozpuszczą, bo ja i tak poczekam, aż on sobie ostygnie, więc malinki się nam rozmrożą. I do tego trochę czekolady. Trochę mlecznej, bezcukrowej i trochę białej. Nie umrę może, jak raz zjem palone jedzenie, a całość jeszcze posypię trochę słodzikiem. Magda tam sypała cukrem pudrem, ale ja nie mam cukru pudru. Jakby nie to swajczenie, to moim zdaniem wygląda przepięknie. Nie wierzę, że to jest taka fura żarcia, totalnie objętościowy posiłek.